Kobieta zobaczyła, jak jej mąż klęczy przed inną kobietą i opatruje jej ranę na kolanie. Natychmiast do niego zadzwoniła, lecz on ze spokojem rozłączył się. Wtedy poszła do matki prezesa i powiedziała: odejdę z życia twojego syna, ale w zamian chcę $1 miliard. Matka prezesa zgodziła się na ten układ. Minęło już 10 lat od ich ślubu, a mimo to prezes nigdy nie ujawnił ich związku publicznie. Dla wszystkich była tylko jego sekretarką. Następnego dnia kobieta położyła papiery rozwodowe pod innymi dokumentami, by prezes podpisał je nie zauważając. I tak się stało. Wychodząc z biura, zwróciła uwagę na coś dziwnego. W gabinecie pedantycznego prezesa stała herbata z mlekiem, przekąski i para kolczyków. Nic nie powiedziała, nie zapłakała. Po prostu odeszła. Po raz pierwszy od dawna poczuła spokój, widząc podpisane dokumenty rozwodowe. W domu sprzedała całą biżuterię, łącznie z obrączką, którą dostała od niego. Gdy jechała oddać klejnoty, w tył jej samochodu uderzyło inne auto. Nie zauważyła, że z pobliskiego pojazdu ktoś ją obserwował. Mężczyzna, widząc ją mokrą od deszczu, podszedł i z troską podał jej swoją kurtkę. Po załatwieniu formalności w sprawie wypadku i opatrzeniu ran, na miejsce przyjechał prezes. Wybuchł gniewem. Dlaczego nie odbierałaś telefonu? Kobieta spojrzała na niego bez emocji, w jej oczach nie było już miłości, tylko rozczarowanie. Gdy prezes zobaczył kurtkę należącą do innego mężczyzny, wpadł w szał i rzucił nią o ziemię. Ona jednak chciała tylko odejść. Złożyła rezygnację, a on, który i tak już dawno się od niej oddalił, bez oporu ją przyjął. Wkrótce spakowała swoje rzeczy i kupiła nowe mieszkanie. Ale los miał inne plany. W windzie nowego budynku spotkała tego samego mężczyznę, który w deszczu oddał jej kurtkę. Przypomniała sobie, jak jej mąż wyrzucił tamtą kurtkę, więc z lekkim uśmiechem zapytała, jaki nosi pan rozmiar? Mężczyzna źle to zrozumiał, pomyślał, że kobieta się w nim zakochała. Tymczasem, gdy prezes wrócił do domu, zastał pustkę. Każda rzecz, każde wspomnienie zniknęło. Stracił nad sobą panowanie i krzyknął: natychmiast dowiedzcie się, gdzie ona jest.